Witam, witam, z tej strony Stasiek Staśkowski, dzisiaj zrobił quiz państwa położone najbliżej Afryki. Ja jestem Ciałkiem Grosu, którym zaczynamy. Okej, tutaj pojawia się pytanie, czy liczymy Madagaskar jako Afrykę, czy jako osobne coś? Nie, tutaj liczymy jako Afrykę, dobra. Tu mamy Bliski Wschód cały, Izrael, Liban, Jordania, Arabia Saudyjska, Jemen, Oman jest, ale Emiraty? Nie. A na północy Irak, Syria, Cypr, Turcja, Grecja, Malta, Włochy, Hiszpania, Wielka Brytania, Portugalia, Watykan, San Marino, nie, Francja, coś jeszcze, ho, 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 ho. Jak Francuz. Iranu nie ma. A takie coś jak Albania istnieje? Znaczy, czy jest tutaj? Nie, nie ma. A takowa Macedonia? Nie. O, jest Monako. Co, Andora? Andora, ciekawe. Hiszpania, Włochy, Grecja. A moją pierwszą myślą było Izrael, no bo w końcu z Egiptem graniczy. Andora i Monako widzę, że mało popularne. Więc dzisiaj udało się robić 100%, więc dziękuję za oglądanie, czas się i pa pa!